Zaczęło się od miłości.
A jak się zaczęła miłość?
Zaczęło się. A jak zaczęła się miłość? E, od domówki u Unboxala w ogóle, o dziwo. U osoby, u której byłem na ostatnim podcaście i ojeju, <laughs> gdyby tak porównać, to zupełnie dwie, dwóch, dwóch zupełnie innych ludzi bym nawet powiedział, bo, bo powiem ci, że wtedy byłem w bardzo mrocznym miejscu mojego życia. W ogóle youtuberzy mają coś takiego, taką tendencję, że oni chodzą do podcastów, kiedy, kiedy mają najgorzej, kiedy właśnie nie mają z kim pogadać, nie? I są w takim naprawdę ciemnym zaułku i mają takie... To jest zajebisty moment, żeby pójść i pogadać o swoich problemach, nie?
Ale wiesz co, to jest, to jest naturalne w człowieku, bo mm, ja tak kiedyś pomyślałem, że człowiek nie chce trzymać smutku w środku i potrzebuje go wylać. Wokół.
I przyciąga do siebie ludzi też, bo w momencie, w którym no, jest u ciebie źle, to prędzej odepchniesz tych ludzi sam z siebie nawet, ponieważ nie chcesz z nimi mieć kontaktu, bo się w siebie wstydzisz, nie? I, a, a jak jesteś szczęśliwy, to masz tych ludzi, jednak tych ludzi przyciągasz do siebie samym sobą, samą swoją energią, nie? Samym swoim nastawieniem, podejściem.